Panie kolego, prawda, zastanawiałem się ostatnio nad takim tematem bardzo istotnie związanym z naszą, prawda, społecznością. Temat ten jest, prawda, tak, brzmi on tak, że czy nasze życie nie byłoby łatwiejsze, gdyby włosy w dupie? I myślę, że tutaj bardzo przydatna byłaby teoria, prawda, Stanisława, która tam wszystko jest określone, różne aspekty, prawda, tego, tych włosów.
Tak, zgodziłbym się z tym, ale tutaj kolejne, kolejne teorie się przytaczają, już nie będę wymieniał.
I to zakracza, zatacza taki, prawda, krąg, tak tutaj, prawda, możemy, tutaj, prawda.
No, dokładnie. I tak, zatacza nam taki krąg, bo tutaj mamy kolejne przykazania, wykazania. Zgodzi się pan ze mną, panie kolego, prawda?
Tak, bo tu, prawda, zaprawdę zatacza ten krąg i tu można pod uwagę wziąć wszystkie teorie tych wielkich, prawda, tutaj i to, prawda, wtedy, m, prawda.
E, tak, zgodzę się z tym, ale tutaj e, po, po drugie e, rośnięcie tych włosów w dupie, tak? To jest kolejna teoria, że tak powiem, e, teoria słońca, bo słońce musi docierać do dupy, także tak, tak, tak się brzydko wyrażę.
Prawda? I tutaj, prawda, zatacza się takie coś, że ale czy przy tym wziął pan pod uwagę, prawda, górujący, prawda, nad Hongkongiem w tym momencie cień, który pada z północnego południa?
E, tak, wziąłem to pod uwagę, ale tutaj myślę, że to nie ma takiego większego znaczenia, bo ten, em, że tak powiem...
Cień w Hongkongu, prawda, jest, prawda, jakby takim zjawiskiem e, prawda, na przykład.
Tak, zgodzę się z panem, tylko że tutaj em, kolejny aspekt przychodzi nam, no to kolejny po prostu taki do głowy. Potem teoria wiatru tak naprawdę, bo to tego nie wzięliśmy pod uwagę. Chmury nad Hongkongiem, cienie.
Faktycznie, bo tutaj my tak się naprawdę skupiliśmy bardziej nad cieniem, a nie wzięliśmy, prawda, e, aspektu tego kolejnego, jakim właśnie jest oddziały, oddziały wiatry, prawda, na te wszystkie, prawda, mm, włosy.
Tak, zgodzę się z panem, ale tutaj mamy <clears throat> kolejną sprawę. E, mianowicie, co by pan powiedział, gdyby nie było włosów w, w dupie?
I tu, prawda, by trzeba było wziąć pod uwagę, że mm, nie ma czegoś takiego jak brak włosów, prawda, czy jakiegokolwiek choćby, prawda, to jest moje zdanie.
Tak, tutaj zgodzę się z panem, ale kolejną teorią jest em, tak teoria Archimedesa, który musiał powycierać e, tak naczynia połączone, jak tam pan ostatnio na reklamie nawet to pokazywali. Nie zrozumiał tego, po prostu Foxy zmiotło to.
Foxy jest, prawda, czymś takim. Robił pan kiedykolwiek kupę, bo nie wiem, nie wiem, robił pan kiedykolwiek kupę, czy, czy, czy...
Nie, no tak, Fo Foxy, ja myślę tak, Foxy bardzo pomaga.
Chciałem... Tak, nie, nie, niech, niech mi pan skończy, bo ja chciałbym mieć pełny obraz, prawda? Tam, prawda, była reklama nie, nie bez, nie bez, prawda, przyczyny, czy jakby bez powodu, prawda, był tam ten człowiek, a nie inny, reklamując, prawda, ową markę, której, no nie mogę niestety wypowiedzieć, no ale to już pomińmy ten fakt, prawda, robiąc, prawda, używając tutaj słowa kał, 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 robić, prawda, kał, prawda, stolec, oddawać honorowo.
Tak, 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 zgodzi...
to yy, pod, podciera to jest takie bardzo słowo takie, wie pan, ale
Tak, zgodzę się z tym, ale tutaj znowu wraca...
i właśnie wtedy przy tym, prawda, yy, myciu czy, czy czymkolwiek ułatwia nam to sprawę, prawda. I tu przypomnę, że nie bez powodu ten, a nie inny człowiek był w tej reklamie. Tak.
Tak, zgodzę się z tym, ale y, tutaj odeszliśmy troszeczkę od tematu włosów w dupie.
Nie, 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 tu bym się, prawda, nie zgodził. Tu bym się, prawda, nie zgodził, bo podkreślałem to w mojej wypowiedzi, którą przed chwilą udzielałem, że, prawda, oddając tą, a nie inną rzecz, prawda, z tej, a nie innej rzeczy, robimy to za pomocą tej, a nie innej rzeczy.
No, no, tak. Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie, tak.
Więc tutaj nie odeszliśmy zupełnie od tematu. Więc przepraszam, ale nie.
Ale włosy w dupie, po prostu najlepsze ręczniki. Wszyscy wiemy, jaka marka, niestety nie możemy tutaj powiedzieć.
Tak, nie możemy, nie możemy, to jest w ogóle wykluczone.
Tak, włosy w dupie. Za, wróćmy do tego. Co do tego cienia nad e, Hongkongiem, co e, pan szanowny kolega powiedział, to e, tutaj bym się troszeczkę, troszeczkę bym się nie zgodził, bo jak pan zobaczy na mapę, to ten cień obejmuje tylko połowę tej, tej, tej Korei, czy ten.
A i tu pana ma, bo nie wziął pan pod uwagę e, względu, prawda, e, kierunku wiatru, e, efektu Coriolisa. I tu pana
Tak, tak, zgodzi, zgodziłbym się tak, że wiem, że mam... E,
nie jest panu to wstyd jako człowiekowi, no, wykształconemu, mającemu pewne doświadczenie.
tak, tak. Ale pożegnamy się już, koniec tematu e, dupa.
E, tak, tak.
Do widzenia, pa, cześć, yo.
E, Panie kolego, nasza mnie ostatnio taka, prawda, myśl, właściwie taki temat mi naszedł do głowy, jaki są włosy, prawda, w dupie. Czy nie? <laughs> Jeszcze raz?
Ja pierniczę.
Panie kolego, nadszedł mnie ostatnio taki temat, prawda, jakim są, e, prawda, włosy w dupie. <laughs>
O Jezu.
I ostatni raz, na serio, ostatni raz. Panie kolego, nadszedł mnie ostatnio... <laughs>